Cześć, ja nazywam się Jakub Dudkowski, a to jest siedemdziesiąty piąty odcinek Fajterkowa, programu poświęconego grom z gatunku bijatyk oraz ich scenie. Dziś oczywiście o wynikach EVO Japan oraz o tym, co zapowiedziano właśnie na tym wydarzeniu. Zapraszam.
You win.
Zaczynamy oczywiście od wyników EVO Japan, gdzie zapisało się blisko dziewięć tysięcy graczy. My wspólnie oglądaliśmy streama z Tekkena osiem i od tych wyników właśnie zacznę. W wielkim finale zmierzyli się Knee oraz Mulgold. Zwycięzcą okazał się czterdziestoletni gracz Brianem, wielka klasa. Choć niestety trzeba to uczciwie powiedzieć, że na turnieju nie było żadnego gracza z Pakistanu. Tuż przed EVO Japan rozpoczął się konflikt między Indiami i Pakistanem, który sprawił, że niektórzy gracze nie mogli do Japonii polecieć. Reszta top osiem. Trzecie miejsce Manja, czwarte miejsce Pinia, piąte ex aequo Ulsan oraz Moil, siódme ex aequo Rangchu oraz Shadow dwadzieścia Z. Street Fighter sześć, pierwsze miejsce Mena R D, drugie miejsce Ryukichi, trzecie Kobayan, czwarte Momochi, piąte ex aequo Akira oraz Leshar, siódme ex aequo Higuchi oraz N L. Guilty Gear Strive, pierwsze miejsce Daru, drugie miejsce Reddito, trzecie miejsce Summit, czwarte miejsce Tiger Pop, piąte miejsce ex aequo Turara oraz Poka, siódme miejsce ex aequo Leffen oraz Sanakan. Grand Blue, pierwsze miejsce Kasausagi, drugie miejsce Zangief Dream, trzecie Shio, czwarte Hinokino Bow, piąte Airoke, ex aequo z Deba Game, siódme miejsce Tororo, ex aequo z Kosame. King of Fighters piętnaście, pierwsze miejsce E T, drugie miejsce Mok, trzecie miejsce Lassie, czwarte miejsce M, piąte Sionen oraz Morimoki, chyba że czyta się Morimochi, a siódme Score oraz Muda Muda dwa T H. Drużynówka pięć na pięć Virtua Fightera, pierwsze miejsce zespół U S Hospital, drugie Wild Horse Farm, a trzecie ex aequo, ponieważ turniej był prowadzony systemem Single Elimination, Successors to Marimo Seichin, a także Villain Union. First Strike, który też był prowadzony systemem pięć na pięć, drużynówka, pierwsze miejsce Third Monster, drugie miejsce Nuki Children, a trzecie miejsce Gods of Destruction, a także Overdrive Family. No i ostatni z dużych turniejów właśnie na EVO Japan, Fatal Fury City of the Wolves, pierwsze miejsce Xiaohai, drugie miejsce Fenriti, trzecie miejsce Nemo, czwarte Score, piąte Z J Z oraz Kubo, a siódme Xian oraz Kindevu. Jeśli chcecie sprawdzić wyniki turniejów pobocznych, zapraszam do linka w opisie.
You win.
Dwa tygodnie temu streamowałem showmatch w Tekkena osiem między drużynami Polska oraz łączonym zespołem Grecji oraz Cypru. Wynik? Polska górą dwadzieścia do szesnastu. Ponieważ wydarzenie to cieszyło się dość dużym zainteresowaniem, nie wykluczam, że w przyszłości podobne showmecze też będą streamowane, ale dajcie mi trochę czasu.
You Win.
Do Pyrkonu został już niecały miesiąc, a ja chciałbym wam powiedzieć, jakich turniejów możecie się spodziewać właśnie na tym wydarzeniu w Poznaniu. W piątek Free Play oraz turniej Guilty Gear Strive. W sobotę, chyba najważniejszy dzień, Free Play, a także turniej w Tekken osiem w ramach T W T Dojo. Ja też tam będę właśnie w tym dniu, więc mam nadzieję, że się zobaczymy. Z kolei w niedzielę, poza free playami, odbędzie się turniej Street Fightera sześć. Po więcej informacji odsyłam do linka w opisie.
You win.
Kolejne nowe rzeczy związane z Tekkenem osiem. Dowiedzieliśmy się, że kolejną postacią D L C będzie Fahkumram. Jego zwiastun zobaczymy za tydzień na Combo Breakerze. Dodatkowo zobaczyliśmy, jak wygląda plansza Pac-Mana w Tekkenie osiem. No i wyszedł też patch dwa zero jeden, który trochę nerfi różne postacie, w zasadzie większość postaci. Opinie są raczej pozytywne, ale jestem ciekaw, co wy sądzicie o tym patchu dwa zero jeden. Mieliście już okazję pograć na nim kilka dni. Dajcie znać w komentarzu.
You win.
Wczoraj odbyła się premiera Capcom Fighting Game Collection dwa. To jest zbiór kilku gier od Capcomu. Mieliście okazję obejrzeć moje pierwsze wrażenia z wersją przedpremierową w osobnym filmie, a tutaj teraz na ekranie widzicie zwiastun premierowy.
その力も私が取り込んでくれよう。下がれ。
This is gonna be a match to remember. Fight!
You win.
Czy to koniec Mortal Kombat jeden? Jest to wysoce prawdopodobne, a to dlatego, że została zapowiedziana edycja definitywna, która zawiera grę, a także D L C-ki, no i to wskazuje, że więcej już rzeczy z Mortal Kombat jeden nie zobaczymy. Jestem ciekawy, jak gra dalej będzie wspierana na scenie. Trzymam kciuki, bo mimo wszystko fajnie się patrzy na tego Mortala. A zwiastun Definitive Edition widzicie właśnie na ekranie.
Allow me to salute your tailor. That is a hell of a fine suit.
Time for them to finish the job.
Okay, who are you again?
Lord Liu Kang. It is I who crafted their destinies, along with those of all other beings, at the dawn of history.
End this, brother. Embrace the future. You cannot imagine the chaos.
All right, gentlemen. If you're finished, there's only one thing left to do.
Finish him.
You win.
W poniedziałek mieliśmy okazję obejrzeć Virtua Fighter Direct. Odsyłam was do filmu, który nagrałem na ten temat, natomiast tak w skrócie, Virtua Fighter pięć Revo trafi na konsolę i będzie miało też crossplaya. Dodatkowo będziemy mieli oficjalne turnieje w tego Virtua Fightera, a jeśli chodzi o Virtua Fighter sześć, no to zobaczyliśmy, jak będzie wyglądał w tej grze Wolf, a jego teaser widzicie właśnie na ekranie.
And what dark design of fate has led him to face tonight the very team that spelled an end to his glory days, that led to his controversial retirement that shocked the world? Free from his pack tonight, he's hunting solo. The force of pain you can contain, Wolf Hawkfield!
You win.
Unika zmierza do Guilty Gear Strive'a, a jej zwiastun możecie zobaczyć na ekranie.
私は私のルーツを知る。そこから未来が始まるから。
You win.
Z kolei do Granblue Fantasy versus. Rising zmierza Galleon, tutaj też zwiastun możecie zobaczyć na ekranie.
Blessed be the children of the skies. Prepare to witness the might of Galleon the Gold. Come now, Singularity. I shall embrace all that you are with open arms. You were wonderful. Watching such small lives working in unison is truly beautiful. Show me more of your harmonious bond. I support all who walk upon the earth. The soil won't claim me yet. All are welcome to receive my blessing. Deep beneath the earth, your bed awaits.
You win.
Jeśli lubicie crossovery, lubicie bijatyki, a dodatkowo lubicie Overwatcha, no to pewnie ucieszy was informacja, że w Overwatchu dwa pojawią się postacie ze Street Fightera sześć, a zapowiedź tej właśnie współpracy możecie zobaczyć na ekranie.
You win.
Young Ladies Don't Play Fighting Games to manga, o której mówiłem wam już kilka razy, czy to w osobnym materiale, czy gdzieś tam po drodze przy okazji innych materiałów. Bardzo, bardzo lubię tę mangę. A przy okazji EVO Japan mogliśmy zobaczyć teaser anime właśnie adaptacji tej mangi, które to anime pojawi się już w tym roku.
見て、あやさん、蘭組の白百合様だわ。
ん？白百合様？思わず息を飲む存在感。気品というか、オーラみたいなものを感じた。綺麗だなって思った。だから、粉々に破壊しておこう。
You win.
To wszystko na dziś. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. W Fajterkowie widzimy się za tydzień o godzinie osiemnastej. A suchar na dziś brzmi tak. Co mogą powiedzieć zwycięzcy EVO Japan? Evo, ja, pan. Dzięki, do następnego. Cześć.